Jego postać znana była warszawiakom. Ali mieszkał przed wojną przy ulicy Złotej, później przeniósł się na Hożą. Często widywano go na Marszałkowskiej i w okolicach Ogrodu Saskiego. Zawsze elegancko ubrany, zwykle w jasny garnitur, kolorowy krawat i kapelusz borsalino. Miły i uśmiechnięty. Znali go bywalcy nocnych klubów, nic dziwnego, był muzykiem, perkusistą. Świetnie grającym i czującym jazz, doskonale też tańczył. Czuł się w przedwojennej Warszawie bardzo dobrze, podobał się kobietom, nic dziwnego, był bystry i inteligentny. Niebawem u jego boku stanęła pochodząca z Krakowa żona Zofia. Pojawiły się także dzieci. Ryszard, urodzony w 1928 roku, a rok później Aleksander. Niby nie ma w tej historii nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że Ali był ciemnoskóry. Nazywał się August Agbola O'Brown. Przyszedł na świat 20 lipca 1895 roku w Lagos, w Nigerii, która wówczas była częścią Imperium Brytyjskiego. Wspólnie z ojcem marynarzem zaciągnął się na brytyjski okręt handlowy. Pływał kilka lat, po czym osiadł w Anglii, gdzie postanowił spróbować swych sił jako artysta. Przyłączył się do trupy teatralnej, z którą jeździł, odwiedzając różne europejskie kraje. Z Niemiec trafił do wolnego miasta Gdańska, a w 1922 roku, mając 27 lat, postanowił zamieszkać w Polsce. Mówił o sobie, że ma talent do języków i jest poliglotą, znał biegle 5, udzielał też lekcji. Gdy zamieszkał w Warszawie, mówił dobrze po polsku z charakterystycznym warszawskim akcentem. Nie przeszkadzało mu, gdy warszawiacy mówili do niego panie Opalony. Był przyjezdny, a jednak chciał identyfikować się z krajem i miastem, w którym przyszło mu żyć. Gdy wybuchła wojna, nie opuścił swej nowej ojczyzny, wszak mieszkał tu już 17 lat. Wziął udział w kampanii wrześniowej, walczył na froncie, a niektórzy badacze twierdzą, że wziął także udział w obronie Warszawy. Po roku 1939 jego biografia ma spore luki, które dziś trudno wypełnić. Niektórzy z badaczy twierdzą, że z uwagi na swój charakterystyczny wygląd nie brał udziału w konspiracji, choć są też tacy, którzy twierdzą inaczej. Wszak był Polakiem z wyboru. Wiadomo, że podczas okupacji żył z handlu sprzętem elektrycznym. Podobno przy okazji roznosił materiały konspiracyjne. Zgodnie z ankietą personalną, jaką osobiście złożył w 1949 roku, zgłaszając chęć wstąpienia do Zbowidu, w ruchu oporu rozprowadzał podziemne gazety oraz pomagał uchodźcom z getta. Ponad wszelką wątpliwość wziął udział w Powstaniu Warszawskim. Jako strzelec Ali był w strukturach oddziału dowodzonego przez kaprala Aleksandra Marcińskiego Łabędzia. Potwierdza to Jan Radecki Czarny, który osobiście widział czarnoskórego żołnierza na punkcie dowodzenia przy ulicy Marszałkowskiej 74, który służył w łączności w centrali telefonicznej.
Był to batalion Iwo, działający na terenie Śródmieścia w rejonie ulic Wspólnej, Wilczej, Marszałkowskiej i Hożej, czyli niedaleko miejsca zamieszkania Alego. Udało mu się przeżyć powstanie, nie trafił też do obozu. Po wojnie znalazł zatrudnienie w Wydziale Kultury i Sztuki Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Wrócił również do muzyki i grania jazzu. Niestety nie przetrwało próby czasu jego małżeństwo. Ślady wzajemnych sporów przetrwały w lokalnej prasie. W krakowskim piśmie Tajny Detektyw pojawiło się zdjęcie Augusta O'Brown oraz notatka, tu cytat: Proszę o umieszczenie wezwania do szanownych czytelników o łaskawe podanie adresu męża mego, Augusta Braun, Murzyna, tancerza, który od kilku miesięcy pozostawił mnie bez środków do życia i z dwojgiem małych dzieci i żadnej wiadomości o sobie nie daje. Podpisano Zofia Braun, Kraków. Brzmienie artykułu z pisownią oryginalną. W kolejnym numerze zamieszczono odpowiedź. Co do rzucenia żony miałem widocznie powody ku temu. Dzieci zabieram do siebie. Komunikuję, jeśli żona moja nie wie, gdzie się znajduje, że pracuję w jednym z wytwornych lokali w Warszawie, Caveau Caucasien. Nie ukrywam się i nie chcę przez blamaż tracić posadę. Również według pisowni oryginalnej. W latach 50. Ali ponownie ożenił się, także z Polką. Parał się również aktorstwem. W 1953 zagrał epizodyczną rolę w filmie Żołnierz Zwycięstwa w reżyserii Wandy Jakubowskiej. Z tego filmu też pochodzi zamieszczone zdjęcie. W 1958 August Agbola wyemigrował z rodziną do Wielkiej Brytanii. Nad Wisłę już nie wrócił. Mimo to, jak wspominała Tatiana, jego córka z drugiego małżeństwa, do końca życia był przywiązany do polskiej kultury, choć niechętnie wspominał czas okupacji, a w jego londyńskim mieszkaniu mówiło się wyłącznie po polsku. Ali zmarł na raka w Londynie w 1976 roku, przeżywszy 81 lat. Badaniem jego losów zajmuje się m.in. Instytut Pamięci Narodowej. Tam też są dokumenty potwierdzające jego przywiązanie do Polski. Warto przypomnieć postać Augusta O'Browna, Nigeryjczyka, który z wyboru został Polakiem i najprawdopodobniej jako jedyny Murzyn z bronią w ręku, ryzykując życie, walczył w powstaniu o wolność swej wybranej ojczyzny.